Witajcie, witamy Was, Dominik. W Ludwiku. <laughs> W moim salonie, nazywam się Jola Lewicka. Kochani, jedną najpiękniejszą rzecz, jaką możecie sobie założyć na noc poślubną. W ogóle wiele jest takich wyobrażeń, co byśmy nie chciały, jakbyśmy chciały nie zaskoczyć tego swojego mężczyzny albo i siebie. Ja proponuję gorset. Underbust. Piękny, prawdziwy, tradycyjny, historyczny gorset, który chciałabym, żeby został na zawsze w waszej szafie. Żebyście wyglądały najpiękniej, jak to możliwe i macie go potem przekazać swojej córce albo kobiecie, którą kochacie. Okay? To jest zabytek, nie wolno go wam wyrzucić. Taki gorset zakładacie na ciało. I co jest fajne? Chciałabym, żebyście się nauczyły zasznurować same ten gorset. Zobaczcie. Hops, hops, hops. Żebyście wykonały to na oczach mężczyzny same. Żebyście się zasznurowały z tyłu. I sznurujecie się powolutku stopień po stopniu. Hops, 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 hops. Zaciskacie tymi lejcami i robicie pętelkę z tyłu. Hops. I teraz co jest ważne. Macie mi zostać w tym gorsecie, w łóżku, pozdejmować to wszystko i zostać tylko w tym. Spróbujcie sobie wyobrazić, jak będziecie wyglądać. Popatrzcie.